StudioPlotagon prezentuje wam film pod tytułem Anna w opałach 3.
Marlena, cieszysz się, że spędzimy ten miły dzień z naszymi przyjaciółmi? Bo ja tak.
Tak, Ania. Też się cieszę. Nie możemy się doczekać, aż spędzimy ten miły czas z naszymi przyjaciółmi. Jestem taka podekscytowana.
Ja też. No więc, bez zwlekania, wyjdźmy z naszego domu i tam się spotkamy z naszymi przyjaciółmi pod kawiarnią Kai i Clary. Idziemy.
Tak, Aniu. Idziemy. Nie ma czasu do stracenia.
Dobrze, już wyszliśmy z naszego domu. To teraz ruszajmy do kawiarni. Musimy być tam punktualnie, abyśmy się nie spóźnili. No więc, chodźmy.
Zgadzam się z tobą, Aniu. Chodźmy.
Dobra, to teraz pójdziemy właśnie tym chodnikiem prosto do kawiarni Kai i Clary. No więc, idziemy dalej.
Zgadzam się z tobą, przyjaciółko. Idziemy dalej tą drogą.
Tymczasem w domu gangstera Bartosza.
Rany Julek, ale nudy w tym domu. Tutaj praktycznie nie ma nic do porobienia. Może w telewizji będzie coś fajnego. A więc włączam telewizję.
Wszystkie drogi są zasypane śniegiem, możliwe będą wypadki na drodze. Przygotowania do Sylwestra powoli dobiegają ku końcowi i niedługo pożegnamy 2024 rok. Darek Gyroński, witam Państwa i zapraszam na Plotagońskie Wiadomości.
Nie no, nie będę oglądał tych durnych wiadomości. Tu nie ma nic ciekawego do oglądania. Wyłączam tą telewizję. Super, teraz jestem mega znudzony i nawet ciekawych programów na tym telewizorze nie ma do oglądania. No muszę zrobić coś fajnego w tym dniu. Pytanie tylko, jak? Muszę pomyśleć. Kurczę, nic nie mogę tu wymyślić w domu. Może jak wyjdę na dwór na spacer, to może pomyślę, co mogę tu porobić w tym dniu. To chyba dobry pomysł. No więc idę, ale najpierw muszę wstać z tej kanapy. No więc wstaję. Już wstałem z kanapy i poszedłem do tych drzwi. No więc wychodzę z domu. Już wyszedłem z domu. No to teraz mogę już wyjść na spacer. No więc idę. Dobrze, już wyszedłem na spacer. No to teraz mogę na spokojnie się zastanowić, co mogę tu porobić w tym dniu. Tak więc idę dalej.
Wracamy do Ani i Marleny.
Jesteśmy. Dotarliśmy do kawiarni Kai i Clary. Trochę czasu nam zajęło, ale w końcu udało nam się tutaj dotrzeć.
To prawda.
A więc, nie traćmy czasu, tylko wejdźmy do środka, zanim tu zmarzniemy.
Racja. No więc, na co jeszcze czekamy? Wejdźmy do środka.
Cześć Ania i Marlena, miło was widzieć. Przybyliście do kawiarni w samą porę. Cześć Ania i Marlena, cieszymy się, że wpadliście do nas. Wasi przyjaciele właśnie na was czekali. Zmieściliście się w czasie.
Cześć Kaja i Klara. My też się cieszymy, że mogliśmy was odwiedzić. Dawno się nie widzieliśmy.
Cześć Kaja i Klara. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że postanowiliśmy was odwiedzić. To dobrze, że nasi przyjaciele czekali na nas w kawiarni.
Też tak sądzę. No więc przywitajcie się z nimi, a ja z Klarą przygotujemy coś specjalnie dla was.
Dobrze. Już się z nimi przywitamy.
Cześć kochani. Fajnie, że was znowu widzimy.
Cześć Ania, my też się cieszymy, że znowu cię widzimy.
Hejka Ania.
Siemka Ania.
Witaj Ania. Hej Ania.
Cześć Michał. Fajnie, że cię widzę.
Cześć Marlena. Bardzo się cieszymy, że cię widzimy. Hejka Marlena.
Witaj Marlena.
Siemka Marlena.
Cześć Marlena.
Witaj Marlena.
No, skoro już się przywitaliśmy, możemy teraz zrobić chwilową pogawędkę z naszymi przyjaciółmi. No więc, zróbmy to.
A teraz zobaczmy, co u gangstera Bartosza.
Ja cię kręcę. Poszedłem sobie na mały spacer i nadal nic nie wymyśliłem, co by tu porobić. Chyba za chwilę umrę z nudów. Zaraz, chwila. A kto tam jest w środku tej kawiarni? Nigdy wcześniej nie widziałem tej osoby. Muszę to zobaczyć. O nie, znam tą dziewczynę. To jest przecież Ania. I ona prawdopodobnie umówiła się na spotkanie ze swoimi głupimi przyjaciółmi na tej wstrętnej kawiarni. I jeszcze tu widzę mnóstwo przyjaciół na tej kawiarni. No nie, tego tak nie zostawię. Ciekawe, co by tu zrobić w takiej sytuacji. Muszę się zastanowić. Mam pomysł. Zamierzam ją dokuczyć. W ten sposób Ania na pewno odwoła to spotkanie i już nigdy nie spotka się ze swoimi przyjaciółmi przez jakiś czas. Ależ dobry pomysł wymyśliłem. No więc, nie marnujmy czasu, tylko zróbmy to. Ale najpierw muszę poczekać na odpowiedni moment. No więc, czekam.
Proszę bardzo, a oto ciasto truskawkowe z polewą czekoladową dla wszystkich.
Dziękuję Kaja. Jesteś bardzo pomocna.
Nie ma sprawy. I jeszcze przyniosłam dla was sok pomarańczowy do popicia.
Dziękuję, Klara. Jesteś bardzo miła i pomagająca.
Do usług. A zatem życzymy wam smacznego.
Dziękujemy.
Megalodon, czy jesteś zadowolony, że Ania zaprosiła nas na spotkanie w kawiarni Kai i Clary?
Oczywiście, że tak, Krzysztof. Jestem zadowolony, że nasza przyjaciółka nas zaprosiła na to spotkanie.
Też tak sądzę. Michał, cieszysz się, że Ania zaprosiła nas na to spotkanie w kawiarni? Tak, Ozonku, też się cieszę. Ja bardzo uwielbiam spotkania z przyjaciółmi. Ja też.
Eleonora, jesteś zadowolona z tego spotkania, która zaprosiła nas Ania? Tak, Gabi. Jestem zadowolona z tego spotkania, która Ania nas zaprosiła. Bardzo się cieszę.
Stop, wystarczy już tej pogawędki. Nie będziecie tutaj robić żadnego głupiego spotkania.
Ojejku, Marlena, znasz tego gościa?
Też chciałabym to wiedzieć.
Dziewczyny, to jest gangster Bartosz. Jest to najbardziej denerwująca osoba w całym Plotagonie. Gangsterze Bartoszu, a co ty tutaj robisz? Próbujesz popsuć nasze spotkanie.
Nie twoja sprawa, Krzysztofie. I nie zamierzam z tobą gadać, ani was też. Ja chcę tylko pogadać z Anią.
A niby o czym chcesz ze mną pogadać, gangsterze Bartoszu?
Chodź ze mną, to się za chwilę dowiesz.
Dobra, skoro już tutaj podeszłam, to powiesz mi, o czym chcesz ze mną pogadać.
O tym, że twoi przyjaciele cię nie lubią, bo wyglądasz okropnie.
Co? Ale jak to moi przyjaciele mnie nie lubią? Ja wyglądam okropnie. Ja wyglądam bardzo ładnie.
Ania, nie słuchaj tego gangstera Bartosza. On próbuje cię dokuczać.
Twój przyjaciel Megalodon cię nienawidzi, bo zrezygnowałaś z tej pracy i przeniosłaś się na inną żenującą pracę.
Gangsterze Bartoszu, proszę nie dokuczaj mnie. Już powoli zaczynasz tracić mój humor.
Gangsterze Bartoszu, proszę cię, skończ opowiadać bzdury i nie dokuczaj Ani. To jest nasza przyjaciółka. Zgadzam się z Dawidem. Skończ opowiadać bzdury w tej chwili i zostaw Anię w spokoju.
No właśnie, Ania to jest nasza przyjaciółka, a ty niepotrzebnie ją dokuczasz.
Potwierdzam to, co oni mówią do ciebie. Zostaw Anię w spokoju, gangsterze Bartoszu.
Zgadzam się z innymi. Zostaw ją w spokoju i ją nie dokuczaj. Nie odzywajcie się, nie do was mówię, tylko i wyłącznie do Ani mówię. Więc zamknijcie się i nic nie mówcie. Twoja przyjaciółka Marlena ścięła sobie włosy i teraz wygląda bardzo brzydko. Powinnaś z nią nie gadać. O, biedna Ania, chce jej się płakać. Jakie to smutne.
No i zobacz, co zrobiłeś ze mną, gangsterze Bartoszu. Teraz zaczynam płakać przez ciebie. Naprawdę jesteś niemiły do mnie.
Gangsterze Bartoszu.
To było bardzo niemiłe z twojej strony. Radzę ci, abyś przeprosił moją przyjaciółkę, bo inaczej Kaja i Klara wyrzucą cię z tej kawiarni.
Nie, nie przeproszę Ani. Koniec i kropka.
Masz ją natychmiast przeprosić, bo inaczej będziesz miał poważne kłopoty. Ja nie żartuję.
A ty dostaniesz pięścią w głowę, jeśli jeszcze raz mi powiesz, że mam ją przeprosić.
Nie no, mam dosyć tego gangstera Bartosza. On dokucza Anie i jeszcze grozi Marlenie, że ją uderzy. Musimy natychmiast zadzwonić po policję. Absolutnie się z tobą zgadzam, Kaja. Zadzwońmy po policję, aby zabrała tego gangstera Bartosza.
Zostawcie to mnie, ja zadzwonię po policję.
Dzień dobry, tu komisariat policji. Co się stało?
Dzień dobry, tutaj mówi wasz kreator serialu, Michał. Dzwonię w tej sprawie, bo gangster Bartosz dokucza Anie i jeszcze groził Marlenie, że ją uderzy. Proszę go aresztować jak najszybciej. Jest w kawiarni Kai i Klary.
Nie martw się, Michał. Zaraz zawołam policjanta i policjant przyjedzie do was jak najszybciej i aresztuje tego gangstera.
Bardzo dziękuję. Czekamy, 10 minut później. Słyszysz ten dźwięk? To policja. Już przyjechała do ciebie, aby cię aresztować, gangsterze Bartoszu. Więc nigdzie nie uciekaj. Już możecie wejść, panowie. Stać. Ręce do góry. Gangsterze Bartoszu. Jest pan aresztowany za niepotrzebnie dokuczanie Ani oraz za próbę popełnienia przestępstwa dotyczące bicia innej osoby.
Ale panie władzo, ja nic złego nie zrobiłem. Mogę to wyjaśnić.
Spokojnie, wyjaśni pan nam wszystko w komisariacie. A teraz niech pan przeprosi Anię, a potem marsz do naszego radiowozu natychmiast.
No dobrze, już przeproszę. Aniu, bardzo przepraszam, że cię dokuczałem, już więcej tego nie zrobię i nie będę więcej opowiadał jakiś głupot.
No, od razu lepiej. A teraz marsz ze mną do radiowozu natychmiast.
Tak jest, panie władzo. Już idę.
Nareszcie, ten gangster Bartosz wyszedł z naszej kawiarni. Ten koleś już mi działał na nerwach. Mi też. Co za ulga, że gangster Bartosz wreszcie wyszedł z naszej kawiarni i mamy z nim spokój przez resztę dnia. No to prawda.
Ale ja dalej jestem smutna i niezadowolona po tym, jak gangster Bartosz mnie tak upokorzył tymi bzdurami.
Nie martw się, Ania. Gangster Bartosz już zniknął z tej kawiarni. Rozchmurz się. Wszystko będzie dobrze.
Zgadzam się z Marleną. Nie martw się, Ania. Wszystko będzie dobrze.
Potwierdzam to, co Krzysztof mówi.
Zgadzam się z Megalodonem. Ja też się z nimi zgadzam.
Ja również się zgadzam, to co oni mówią. Ja też się zgadzam, to co oni mówią.
Ja również. Ja też.
Ja też się z nimi zgadzam.
Ja tak samo.
I ja również się z nimi zgadzam.
Proszę, nie bądź taka smutna. Wszystko będzie w porządku.
Bardzo wam dziękuję, że mnie pocieszacie. Jesteście bardzo mili. No, skoro teraz polepszył mi się humor, możemy teraz ze spokojem zjeść to ciasto i cieszmy się naszą chwilą.
Super. Właśnie na to czekałam, aż to powiesz.
Cieszę się. No więc, na co jeszcze czekamy? Usiądźmy teraz na swoich miejscach i jedzmy ze spokojem to ciasto.
A teraz zobaczmy, co się dzieje u gangstera Bartosza. Gangsterze Bartoszu, będziesz tutaj siedział w więzieniu na jeden dzień. Mam nadzieję, że to czegoś cię nauczy, aby nie dokuczać Ani i nikogo nie uderzać w twarz. Teraz wychodzę. Miłego spędzania czasu w więzieniu.
No świetnie. Teraz zostałem zamknięty w więzieniu na jeden dzień przez policjanta. A tak chciałem spędzić resztę dnia w moim domu. No cóż, jednak spędzę resztę tego dnia w więzieniu. To jest najgorszy dzień w moim życiu.
Koniec.